Jesteśmy po meczu Jeziorak Iława, Mrągowia, Mrągowo. Ostatnia kolejka forBET czwartej ligi. Rezultat trzy trzy. Witamy trenerów. Poproszę jako pierwszego o ocenę trenera gości pana Mariusza Niedziółkę.
Tak trochę ciężko zebrać mi myśli, szczerze powiedziawszy, po tym spotkaniu. Przede wszystkim chciałbym pogratulować drużynie gospodarzy determinacji, woli walki do końca, no, która została nagrodzona zdobyciem tej zwycięskiej bramki, tej bramki na remis w ostatniej minucie. Takie no, rzeczy się w piłce zdarzają, natomiast ten, chłopaki znali ciężar tej bramki, wiedzieli, jaki jest wynik w Biskupcu. Chcieliśmy dowieść zwycięstwo do końca, żeby, żeby zająć drugie miejsce w lidze. No niestety w takich, w takich warunkach tą bramkę straciliśmy, że, że ciężko, że tak powiem, troszeczkę darować sobie tego. Natomiast może nie będę tam opowiadał o meczu, bo, bo, bo ten mecz to po prostu widać, że to już była ostatnia kolejka dla obu zespołów i, i to nie było wielkie piłkarskie widowisko mimo, mimo tych sześciu bramek. Pogratuluję chłopakom, tak, w całości sezonu zajęcia tego trzeciego miejsca, bo tak powiem, niewiele, niewiele stawiało nas na, na pudle. Myślę, że pokazaliśmy, że byliśmy solidnym zespołem. Kilka punktów nam uciekło, no ale to jest piłka nożna, każdy wychodzi na boisko, żeby walczyć, więc, więc i tak jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni z tego, co osiągnęliśmy. Mam nadzieję, że, że przyszły sezon będzie równie udany.
E, dziękuję. Poproszę o komentarz trenera Adama Borosa.
Ja z kolei muszę, muszę pogratulować chłopakom y, tego wyniku, determinacji, woli walki do końca i, i muszę powiedzieć, że z naszej perspektywy to nie był, wydawałoby się, że, że Mrągowia <clears throat> ma y, jakby no bardziej sprecyzowane cele i gra jeszcze, jeszcze o coś. Natomiast no my też y, nie graliśmy o, że tak powiem, pietruszkę. My chcieliśmy bardzo mocno się zrehabilitować za, za ostatnią porażkę. Y, nie tyle porażkę, co, co jej rozmiary. Bardzo nam zależało na tym, żeby zostawić dobre wrażenie. Myślę, że w wielu meczach takie wrażenie po sobie zostawialiśmy. W dzisiejszym meczu na pewno piłkarsko, szczególnie w drugiej linii, widać było większą ogładę, większą, większą kulturę gry, jeżeli chodzi o, o Mrągowie z ich strony. Myślę, że pewne rzeczy eliminowaliśmy poprzez właśnie wspomniane przeze mnie cechy determinacji, jakąś organizację w defensywie. Myślę, że analizując już tak Delikatnie, powiedzmy, szczegółowo ten mecz, to takim przełomem y, zrobił się moment, w którym mieliśmy sytuację sam na sam przy stanie, przy stanie dwa jeden. Y, później zrobiło się, nagle wynik się odwrócił, zrobiło się nerwowo i myślę, że ta sytuacja to była taka klamra, która zamknęła y, dobrą, dobry, wydaje mi się, dobrą postawę i w tym meczu, i, i, i w meczach y, ostatnich kolejek, szczególnie tych granych tutaj w Iławie. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za, za doping do końca, za grę do końca piłkarzom. Dziękuję za, za, za wspólny y, sezon. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby, żeby y, gdzieś tam pracować nad, nad tym, żeby ten zespół wyglądał troszeczkę lepiej z sezonu na sezon. Także dziękuję bardzo.
E, dziękuję, do zobaczenia w kolejnym sezonie. Teraz życzę udanego urlopu i niedługo spotykamy się ponownie w forBET czwartej lidze.
Dziękujemy.